Myślę, że dzisiaj wszyscy chętnie posłuchamy na początek bajek dla dzieci w wykonaniu naszego księdza proboszcza Krzysztofa Kietlińskiego i pani Jolanty Trębickiej, przewodniczącej Rady Rodziców przy Szkole Podstawowej w Stanisławowie. Bardzo proszę.
Na początku chciałem tak powiedzieć, że to moje takie opowiadanie bajek to było jeden raz w moim życiu i bardzo źle się skończyło, dlatego że kiedyś zabrałem je panie nauczycielki na tak zwaną zieloną szkołę. No i wieczorem to były klasy trzecie szkoły podstawowej i panie mnie poprosiły, żebym wieczorem jakąś bajkę opowiedział dzieciom. Jak ja tą bajkę opowiedziałem, to trzeba było światło przez całą noc palić. Opowiedziałem taki niewinny horror, tak mi się wydawało, że jest niewinny. Okazało się, że no, dzieci nie mogły spać.
Proszę siąść.
Tak?
Tak, oczywiście, wszyscy siedzą. Tak.
Pierwszy utwór Małpa. Rada małpa, że się śmieli, kiedy mogła udać człeka, widząc panią raz w kąpieli, wlazła pod stół, cicho czeka. Pani wyszła, drzwi zamknęła. Małpa figlarz, nóż do dzieła. Wziąwszy pański czybek ranny, prześcieradło i zwierciadło, szóst do wanny. Dalej kurki kręcić żwawo, w lewo, w prawo, z dołu, z góry, aż się ukrop puścił z rury. Ciepło, miło, rozkosz, raj. Małpa myśli, w to mi graj. Hajże, kozły, nurki, zwroty, figle, psoty. Aż się wody pod nią mącą, ale ciepła coś za wiele, trochę nadto, ba, gorąco. Fraszka, małpa niedzielę sobie poradzi. Skąd ukrop ciecze, tam palec wsadzi. Aj, gwałtu piecze, nie ma co czekać, trzeba uciekać. Dalej w nogi, ukrop za nią, jak za panią, tuż, tuż w tropy, aż pod progi. Dymi, syczy, parzy stopy. Małpa w okno, brzęk, uciekła, że tylko palce popiekła. Nader szczęśliwa, tak to zwykle małpom bywa.
Spogląda przez dziurę i widzi. Cóż tam? Cały pokój w wodzie, a Paweł z wędką siedzi na komodzie. Co wać pan robisz? Ryby sobie łowię. Ależ moś panie, mnie kapie po głowie.
I w rękę bierze. Z gwoździa zgotować wieczerzę. To potrawą całkiem nową. Baba trochę wstrząsła głową, ale baba jest ciekawa, co to będzie za przyprawa. W garnek zatem wody wlewa i do ognia kładzie drzewa. Cygan włożył gwóźdź powoli i garsteczkę prosi soli. Hej, mamuniu, do niej rzecze, łyżka masła by się zdała. Niecierpliwość babę piecze, łyżkę masła w garnek wkłada. Potem cyganek jej powiada. Hej, mamuniu, czy tam w chacie krup garsteczki wy nie macie? A baba już niecierpliwa, końca, końca tylko chciwa, garścią krupy w garnek wkłada. Cygan w ten czas czas swój zgadł. Gwóźdź wydobył, kaszę zjadł. Potem baba przysięgała, niezachwiana w swojej wierze, że na swe oczy widziała, jak z gwoździa zrobił wieczerzę.
Scena druga. Cześnik Papkin. Bóg z waszmością, mój cześniku, pędząc cwałem na rozkazy, zobaczyłem szkap bez liku, wywróciłem ze 100 razy. Także z nowej mej kolaski gdzieś po drodze tylko trzaski. A ja za to ręczyć mogę, że mój Papkin tu piechotą przywędrował całą drogę, a na podróż dane złoto gdzieś zostawił, czy na becie. Patrz, cześniku, poznasz przecie. Cóż mam poznać? Wystrzelowi, wypalowi. Gdzieś na broni? Gdzie, do kogo milczeć muszę. Lecz nie kararki są przyczyną, żem w drodze spóźnił nieco. Ani ziemią, ani na mą duszę. Tak z mej ręki wszyscy giną. Wszystkie. Wszystkie? Ćmy, komary. Wasz nie dasz wiary. Bo mnie głupi mocium, panie. Ach, co widzę? Tu śniadanie. A, śniadanie. Ach, cześniku, już te 6 dni i 6 nocy nic nie miałem na języku. Jedz i słuchaj. Tak się stanie. Strzelam gracą. Rzecz to znana.
Rzecz to znana, iż w mej mocy kazać zamknąć waszmość pana za wiadome dawne sprawki. Zamknąć po co? Dla zabawki. Czy nie znajdziesz lepszej sobie? Cicho, ciszej, ja to mówię, by odświeżyć w twojej pamięci, nim popierze moje chęci, coś mnie winien, a ja tobie. Ach, co każesz, wszystko zrobię. Byłbym zaraz dopadł konia, bo mi jeździec doskonały, niechaj będzie wzięty z błonia, dziki to dziki, lew to śmiały, w moim ręku jak owieczka, bo mi jeździec doskonały.
Scena trzecia. Papkin. Cześnik hulka aż niemiło. Żebym krótko by nie trzymał, nie wiem, co by ze światem było. Lecz nie będę ja tu drzymał. W podziale tak się zwinę, jemu oddam postolinę, malowidło nieco stare, sobie wezmę śliczną Klarę. Już od dawna mam nadzieję, że jej serce mnie się śmieje, już by para z nas dobrana zaludniała Papkinami. Gdyby cześnik jakby ściana nie stał zawsze między nami. Znak się, znak dać muszę, że tu jestem. Niechaj lubym śpiew szelestem w lube drogie uszko wpadnie. Ach, jak anioł śpiewam ładnie. Córuś moja, dziecię moje, co u ciebie szepce? Pani matko dobrodziejko, kotek we twą łebce. Oj kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot. Córuś moja, dziecię moje, co u ciebie stuka? Pani matko dobrodziejko, kotek myszki szuka. Oj kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot. Córuś moja, dziecię moje, czy ten kot ma nogi? Pani matko dobrodziejko i srebrne ostrogi. Oj kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot.
Za dni parę rzekłe śluby. Ach, to okno, ach, ta krata będą źródłem mojej zguby. Patrz, jak różdżka różdżkę splata, jak ku sobie kwiat się skłania. Któż nam, Klaro, tego wzbrania?
Miałżem w myśli mych zmęczenie, zimną kratę dać w objęcia.
Usłuchałam cię, Wacławie. Dzień w dzień schodzim się w altanie, lecz i razem co dzień prawie nowe od cię mam żądanie. Tobiem szczęście życia winna, ty nawzajem chętnie wierzę. Czemuś twoja miłość inna coraz nową postać bierze, kiedy rozkosz być przy tobie aż przepełnia moje serce.
Ty, niewdzięczny w tejże dobie, tłumisz tylko niepokoje.
Ach, obecność mnie zastrasza, bo tak dotąd czyni mało, by zapomnieć przeszłość całą. A z przyszłością miłość nasza, z twoim stryjem ojca mego, ciągle sprawy, sprzeczki, kłótnie, nic nie wróżą nam dobrego. Raczej mówią, iż okrutnie będziem kiedyś rozdzieleni, jeśli
Dokończ, pokaż drogę, ty czy ja tu pomóc mogę?
tylko twoja wola zmieni, co się zdaje nie do zmiany.
Mówże, słucham.
Żem kochany, żem cię kocham do niebiosa, że przy tobie żyć pragniemy, to oboje dobrze wiemy, nie oboje, czego trzeba, aby zniszczyć to ukrycie, którym pełno nasze życie. I nie truchleć co dzień szczęścia, nie poprzedza dzień żałoby.
Czegóż trzeba? Mów!
Zamęścia.
O, szalony, gdzież sposoby?
W twojej woli.
W woli stryja? W woli ojca powiedz raczej.
Co zawadza, to się mija, gdy nie może być inaczej.
Ach, rozumiem, nie Wacławie. Gdzie mnie zechcesz, znajdziesz wszędzie zawsze twoją, prócz w niesławie.
Ależ Klaro, moją żoną,
Któż to, powiedz, widzieć będzie, czyś poślubił wykradzioną? Co za hałas? Słyszę kroki, coraz bliżej, idź bez zwłoki.
jedno słowo.
Już ci dane.
Jak je zmienisz, żyć przestanę.
Przestaniemy, jeśli zechcesz.
Pomyśl tylko, Klaro droga.
Ale idźże, idź dla Boga!
Scena druga. Papkin, Wacław. Papkin. Diabeł pali w tym cześniku. Chcesz się zbliżyć? Czasu szkoda. Mało zysku, dużo krzyku. Tych dwóch ludzi ogień, woda. Cóż, paniczu, będziem znany. Ha, zostanę tu w niewoli. Brałem jeńców tysiącami, co zawiśli od mej woli, bom ich 10 toczył boje, gdzie się lały krwawe zbroje, tak się wkoło na mil 4, jak czerwone było morze, tam zyskałem i ordery, i tytuły, i honory, ale tego być nie może, zbyt to szczytne dla mnie wzory. Dziś utarczka jest igraszką, a twa wolność będzie fraszką. Ja w niewoli tu zostanę. Prawo trzymać jest mi dane, ale zawsze być wspaniały. Przyjmę za tym okup mały. Ja w niewoli tu zostanę. Zostać muszę. Znaj więc wielką moją duszę, jesteś wolny, idź do diaska, a za wolność dasz co łaska. Ja zostanę tu w niewoli. Ale cześnik nie pozwoli. Kto mnie ujął, niech mnie trzyma. Ale bratku, sensu nie ma. Daj, nie daj grosza, a idź sobie.
I pół kroku stąd nie ruszę.
Scena trzecia. Wacław i Klara. Klara. Co wyrabiasz, o mój Boże, trzeba by mi być w rozpaczy, żebym tylko czasu miała. Cóż się stało? Co się dzieje? Jeszcze mi się w oczy śmieje. Ja wiem wszystko, bom słuchała. Chcesz tu zostać? Cóż w tym złego? Miej rozsądek. Cóż mi z niego, kiedy już jest dowiedzione, że rozsądku zwykłą drogą niezawodnie połączone.
Wieńcem sławy, lubo staczał krwawe boje, nim oświadczył miłość swoje. Ku czci drogiej swej kochanki turniejowe wjeżdżał szranki, tam na kopią dzielnie gonił, po 10 zsadzał z koni i dopiero gdy się skłonił wziąć nagrodę z lubej dłoni, błagał, aby sercu miła kochać mu się pozwoliła, by mu wolno pod jej barwą kruszyć kopie, miecze ścierać, dla niej tylko żyć, umierać.
I bym tego nie przestraszył. Wacław. I przysięgam, rejent, zamilcz wasze. Co los spuści, przyjąć trzeba, niech się dzieje wola nieba. Lecz serdeńko, gdyś tak stały, gdzież dawniejsze twe zapały? Milczysz, jakże? Nie do wiary, jako wszystkie jeden stary. Wacław. Młodość może, rejent. Podstolina była kłamką ta jedyna, ta wybrana, ta kochana, teraz bawi u Cześnika. Wacław. Zaręczona Cześnikowi. Rejent. Póty temu nie uwierzę, póki sama nie odpowie. Wacław. Nie odpowie? Podstolina? Rejent. Zapytałem ją w tej mierze, a jeżeli Bóg dozwoli, przyjmie rękę do
Prośby moje, tak jest pani miłościwa. Wielki splendor na mnie spływa. A na szczepu mego trzaski jeszcze większy spłynąć może, bo chcesz z racji wielkiej łaski mego syna dzielić łoże. Niechże mi wolno będzie na tej lichej własnej grzędzie, polecając waszmość pani, trwałej przychylności zdroje i powolne służby moje. Do maluczkich upaść nóżek, jako sługa i podnóżek. Papkin. Co ja słyszę? Co u kata? Zdmuchnął żonę Cześnikowi i z nią syna swego swata, wszak ci Cześnik, gdy się dowie, jak szczupaka go rozpłata. Podstolina. Nie myśl jednak, mój rejencie, że to z gustu do odmiany. Wzięłam inne przedsięwzięcie. Syn twój, Wacław, był mi znany. Bardzo znany jednym słowem. Na cóż mam się kryć w tej mierze? Był kochany, kochał szczerze.
Papkin wstaje. Czy tak? Do siebie. Zaraz legat zmażę. Cześnik do Dyndalskiego. Siadaj, Waśtu, zmaczaj pióro, będziesz pisał pomysłowie. Dyndalski. Stawiam tytle niezbyt skoro.
Cześnik. Właśnie babskiej trzeba ręki. Życie w zakład, Gaszka złowię, dobrze będzie spać. Dyndalski usiadł bokiem naprzeciwko Cześnika i wkładając okulary. Bogu dzięki. Cześnik. Teraz trzeba pisać właśnie jakby Klara do Wacława. Dyndalski. O, o. Cześnik. No cóż, o, o. Dyndalski podnosi się. Jaśnie panie. Wszak to deser Klary. Cześnik. Co się baszyć o to pyta? Maczaj pióro, pisz i kwita.